Psalm 76. Kierownikowi chóru na instrumenty strunowe. Psalm Asafowy. Pieśń. Bóg znany jest w Judzie. Wielkie jest imię Jego w Izraelu. W Salem powstał Jego przybytek, a na Syjonie Jego mieszkanie. Tam złamał pioruny łuku, tarczę i miecz i zbroję. Jesteś pełen światła, potężniejszy niż góry odwieczne. Najdzielniejsi stali się łupem i śpią snem swoim, a ręce wszystkich odważnych pomdlały. Od Twojej groźby, Boże Jakuba, zdrętwiały rydwany i konie. Jesteś straszliwy i któż ci się oprze w obliczu Twego zagniewania? Ogłosiłeś z nieba swój wyrok. Przelękła się ziemia, zamilkła, gdy Bóg na sąd się podniósł, by ocalić wszystkich pokornych na ziemi. Bo gniew Edomu będzie cię sławił, a resztki Hamat będą obchodzić Twe święto. Złóżcie śluby i wypełnijcie je przed Panem, Bogiem waszym. Niech całe otoczenie niesie dary straszliwemu, temu, który poskramia ducha książąt, który jest straszliwy dla królów ziemi. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Kochani, człowiek pyszny powtarza, nie ma Boga. Pomimo wszechmocy, którą wciąż okazuje Bóg, ta wszechmoc jednak nie jest ku zgubie, lecz ku zbawieniu. By człowiek się nawrócił i uwierzył, bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Wszak mówi Pismo: żaden, kto wierzy w Niego, nie będzie zawstydzony. Amen. Błogosławionego czasu na modlitwie z Panem Bogiem.